A czy zdarzyło się tak, panie Mariuszu, że po meczu, yy, przegranym meczu, yy, przed konferencją prasową trener już zwolnił zawodnika?
No zdarzało się różnie, no oczywiście w trakcie meczu może posadzić cię na ławce rezerwowych, tak? Może cię już więcej nie wypuścić na lód, może cię okrzyczeć, może cię obrazić, może cię wyzwać, może to zrobić w szatni, w pełnej szatni, gdzie, gdzie, gdzie wszyscy siedzimy i nagle ktoś niestety obrywa, tak? E, także dużo rzeczy się musi zda- może się zdarzyć i niestety dużo się dzieje, tak? I to już na poziomie czasami tym, tym młodszym, nawet mając dorosłym być i mając trzydzieści kilka lat, dalej możesz zostać okrzyczany i gdzieś tam e, zezwany nawet przez trenera. Także no, takie życie sportowca, nikt cię na, na siłę tam nie trzyma. E, można powiedzieć, że to jest chyba coś takiego, że tej demokracji do końca nie ma w sporcie, no bo po prostu jedna osoba decyduje o tym, czy, czy grasz, ile grasz. To nie, nie musi nic być dane, nie musi być wszystko porówno, tak? Wszystko zależy od jednej osoby.
Bardzo trudne są konferencje prasowe po przegranym meczu. Czasem zdarza się, że trener ogłasza wtedy, którzy zawodnicy pożegnają się z klubem. To, co jest najpiękniejsze w historii zbawienia, to to, że Bóg nie ogłosił konferencji prasowej po tym, jak ludzkość odwróciła się od Niego. Wręcz przeciwnie, posłał swojego jednorodzonego Syna, aby wybawił nas od śmierci wiecznej i dał nam nowe życie. I każdy z nas ma szansę odnaleźć się na nowo. Każdy z nas ma szansę nawrócenia, powrotu do miłości Ojca. Ta konferencja prasowa ma dla nas happy end. Zależy tylko od naszej decyzji, czy otworzymy się na to wszystko, co przynosi Chrystus, czy też zamkniemy się i nie będziemy chcieli być w gronie wiecznych zwycięzców.